Dzień dobry wam, moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Sztyx, ale dzisiaj nie sam i dzisiaj w dosyć nietypowej grze, bo w grze Age of Empires dwa, ale już wspomniałem, że nie sam, bo jestem dzisiaj z Timo.
Akceptuj, Leniu.
<laughs> Akceptuj, Leniu. <laughs> Ale mógłbyś tak dzień dobry powiedzieć, cześć, no cześć, widzisz.
Dzień dobry. Żyga, żygam twierdzą.
Cześć, żygam twierdzą.
Dzisiaj, dzisiaj nie gramy w twierdzę, bo, ym, bo wszyscy chcecie twierdzę, a ja wam zrobiłem na złość i nie zagram w twierdzę, bo... O, achievement! Hosted first game.
Wow, ale jesteś łobuz, nie zrobiłeś twierdzy.
Mm.
Wszyscy tu liczyli na twierdzę. E, Timo jest oczywiście znany z tego, że...
Robi twierdzę. Ej, tobie też tak gra przycina?
że lubi twierdzę. No, przycina tak przycina, wiesz.
Znaczy na początku przycina, więc...
Jezus, oczywiście za głośno jest, nie? Ale ja to zaraz zmienię. Ja to nieprofesjonalnie wiem, że nieprofesjonalnie, ale... Ale ciężko tu ustawić naprawdę taką ogólną głośność.
O kur... Ej, ej, Sztyksu, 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 Sztyksu.
Dobra. Zbudowałem dom? Tak, zbudowałem dom. No co? No co?
Jest problem, bo dopiero od tego momentu mi się nagrywa.
No co? <laughs> No to jeszcze raz, dawaj.
Bo mi się nie, dobra, dobra, bo mi się przewklikło.
<laughs> Okej.
Mam, mam, mam dwa kawałki nagrane.
No dobra. Gdzie, gdzie tu się w sumie ten dom? O, jest, dobra, mam dom.
Dom jest pierwszy z lewej.
Okej, bo generalnie ja bym chciał zaznaczyć, że ja w to nie umiem grać.
I budujesz do...
<laughs>
A nie tylko w to.
No,
A, a, a.
no, no, no. Chciałbyś.
Śmieszne żarty zawsze w formie, no nie?
Tak, ej, mam... I, i co? I teraz mam zbierać jedzenie, tak?
Tak.
I mam skauta.
Ej, ale zrąbałem to. Ale to zrąbałem.
My jesteśmy w sojuszu i gramy na jednego trudnego, żeby tutaj ktoś...
Miałem dać... Tak. Tak.
A czemu ja cię nie widzę?
Ej, zro... Bo widzisz tylko pierwszy ten. Musisz zbadać kartografię, żeby widzieć.
Okej. A gdzie tu się e, badania jakieś coś, bo...
A to musisz mieć drugą epokę i tam potem masz taki targ i w targu to budujesz.
Aha, dopiero w drugiej epoce, tak?
Zależy... Musi być dokładny budynek. W kuźni robisz no, kuźniarstwo i takie rzeczy.
Okej.
W każdym robisz coś tam.
Mam robić tyle villagerów, ile się da za żarcie, tak?
Ta, na początku.
A ja mam, kurde, dużo tego żarcia.
Ja tak zawsze robię. No to zrób dwadzieścia.
No to sporo ich tu wyjdzie. I wszystkich mam do jagódek dać?
No, no i właśnie.
To bez sensu.
Na przykład. Czemu bez sensu?
Bez sensu. Mogę, mogę, pingwinem mogę chodzić? Nie pingwinem, jest <laughs> z indyk.
To jest indyk. Ja zrąbałem, bo mi się, mogłem dać kontynentalny.
Pingwina z indykiem, nie wierzę. Nie, bo ja nie, statków nie ogarniam.
Bo jakby był kontyn... Jakby był kontynentalny, to bym mógł chodzić niedźwiedziem.
Nie lubię statków.
Niedźwiedziem bym mógł chodzić.
A, niedźwiedziem, tak, już.
I wtedy wiesz, masz niedźwiedzia, to potem ich...
Widzę, lubisz rozmawiać o niedźwiedziach, tak?
O niedźwiedziu, tak, to jest mój ulubiony youtuber i lubię go disować, bo mam kompleksy.
Masz kompleksy, bo jemu się udało, tobie nie.
Tak. Jemu się udało mi, nie? On powiedział sobie, że, że będzie miał, on kanał ma, jakoś go tam wystylował.
No, rozumiem.
Ja nie mam, ja muszę zacząć z zera.
No to, kurde, musisz zrobić tak jak on, podepnij... Zresztą, nie, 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 nie sprowokujesz mnie do tej <laughs> rozmowy.
A blisko było, prawie się udało.
<laughs> Prawie się udało.
Close, close enough.
So close. E, no. E, pogadajmy o czymś innym. <laughs> Nie, nie o nim.
O, o filmiku od, od Lutera.
Nie, no, widzieliście ten cała prawda o wilku? Polecamy, polecamy kanał Lutera. Ja polecam. Um, chociaż powiem ci, gadałem z Niedźwiedziem na tym, na, na TeamSpeaku, jak miał live'a, wiesz?
Bardzo, ej, czekaj, ej, zalagowało, czy nie?
No to on mi powiedział, że mam założyć własny kanał. Nie, u mnie jest spoko, jest ładnie. Ej, ale drewno jakieś, czy coś bym potrzebował?
Musisz ten, musisz zrobić...
House'ów muszę na pewno zrobić.
Yy, cała prawda o wilku, enter.
<laughs> Co ty robisz? No jakie nieprofesjonalne, no weź, kurde. Ja tutaj stwo- chcę stworzyć kanał, którego symbolem będzie profesjonalizm i elegancja. No, no. <laughs> Cio tam. Cio tam, bo przyjdę.
Dobra, już, już nagrałem, je, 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 mamy to, to już się kameruje. Już nagrane jest.
No, dziękuję, dziękuję.
Luter dzięki mnie ma teraz już...
Ej, znalazłem jakąś paczuszkę, znalazłem paczuszkę.
To gdzie?
Co ja mam z tą paczką robić?
Biała, biała, biały, biały proszek.
Tak, relikt, relikt. I co ja mam z tym zrobić? Relikt.
Musisz to dopiero w trzeciej epoce będziesz miał kapliczkę i do niej dajesz się będzie hajs pasywnie generować.
Aha. No kurde, dobre, dobre, dobre.
A na twoim miejscu i tak bym wziął jednego villagera do mnie wysłał, bo mm, trudny bot. On jest taka, wiesz, cicha woda, cicha woda, nagle takie pum, i nagle sykasz sobie.
Okej. Okej, to ja będę polował na indyki. Wy, wyślę ci jedną kobietę. Tylko mnie jej tam nie zapładniaj, dobra?
Ale to ma być więcej ludzi.
Co?
Mam, akurat mam tak, że mam samych mężczyzn, więc wiesz.
No nie, nie, nie masz mi jej tam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Zostaw ją. Zostaw ją.
Mam trzy kobiety.
A opłaca się już drewno wydobywać?
Tak, no musisz zacząć zbudować rzeczy.
No dobra, to wy, wydoby...
Tak? Chyba trzech villagerów sobie wywalę.
A jest tu jakiś skład zapasów? Powinien być, nie?
Wszystko masz, masz nieograniczone ilości, masz nieograniczone ilości surowców przetrzymywać.
A, a war warto zbudować młyn? Nie za bardzo.
Młyn to, do młyna wozisz jedzenie.
No. Wo tam włożę jedzenie, a tam nie robię jedzenia.
To tak.
Ej, to nie, to nie budujcie tego. Jak to się anuluje? Nie? Nie, dobra. Nie budujcie tego. Bo ja myślałem, że...
Ja muszę wejść w twoją perspektywę. Ja do ciebie tam jadę już.
Nie, zostaw. <laughs> Zostaw.
Ja już jadę tam.
O, Lumber Camp, okej, Lumber Camp.
Dać.
Tu budować lumber.
Lumbercamp jest, do Lumbercampa się nosi tego, drewno.
Okej, to, to, to idealnie, to idealnie.
A to, a do Town Centera się nosi wszystko.
Okej, to już ogarniam, już ogarniam.
Okej.
To, to, to nie będzie jakaś taka dłuższa seria, to jest tylko taki pojedynczy odcinek, prawda, żeby na naszych kanałach, kanałach się coś pojawiało, takiego fajnego, ciekawego.
Chodź. Brr. Tak, tak. Ej, patrz na twoją kobietę.
Tak naprawdę Timo chce ukraść mi moich widzów, ale możecie tam za zaglądać, oczywiście lajkować u niego też, moich widzów, pięknych towarzyszy radzieckich.
Co ukraść? Ej, patrz na twoją kobietę, co przysłałeś. Brr.
Zostaw ją! Zostaw ją!
Już tam bierze, już tam dwa baty bierzemy.
Zostaw ją! Zostaw ją, zostaw ją. No dwa, na dwa baty. No, ej, ale zrozumiałem na dwa boty, nie? To w twoim... <laughs> Jak ty tak mówisz, to...
Na dwa boty, na Lutera, na niedźwiedzia.
Jezus, śmiech jak... Co za dziki śmiech. Mam wezwać jakieś pogotowie do ciebie, czy coś? Bo...
Nie.
<laughs> Nie, okej.
Nie.
Dobra.
Rozma rozmawianie o niedźwiedziu zawsze bardziej będzie fajnie. Zawsze jak to nagra będzie, będzie poruszany temat niedźwiedzia.
Bo liczysz po prostu, że znowu obejrzy, tak?
Bo niedźwiedź, bo się, bo się rzucę, bo się niedźwiedź rzuca o to. Ja mówię tak, że ktoś mu po prostu zakablował.
<laughs> Kto mu zakablował? Ponoć obejrzał całe, wiesz?
Bo niedźwiedź ma swoich szpiegów na pewno.
No kurde, znowu o niej gadamy. No ja pierdzielę.
<laughs> Niedźwiedź ma swoich szpiegów. Ej, co?
Gdzie tam?
Ej, to jest...
A, mini, a do mining camp można także e, złoto nosić?
Ej.
Można, nie?
Tak, złotej kamień. Ej, bot ma jeszcze trzecią epokę.
Jak trzecią? A jak tu przejść do kolejnej? Jezus! <laughs>
Jak kliknij sobie na Town Center i na dole na dole masz taki Feudal Age czy coś.
No. No mom, no. No nie mom, no.
To jest... No musisz zbudować dwa budynki jakieś takie, wiesz, takie byle jakie.
Nie, nie pomagasz.
No tak się nie wiem, zbuduj baraki i młyn. I pięć, musisz tam mieć ileś tam jedzenia.
Młyn. Młyna nie mam, dlatego pewnie.
Na przykład, o, robię...
Dobra, zbuduję młyn.
Robię to.
Okej.
To niedźwiedzie.
W ogóle co tam ciekawego się u ciebie na kanale pojawia?
A.
Co powiedz mi? Ciekawe rzeczy jakieś?
<laughs> A mam skłamać czy mówić prawdę?
E, powiedz, e, skłam.
A wersję rozszerzoną czy krótką?
Skłam. E, dawaj z D L C razem.
D L C?
No.
Nic, kropka.
Nic. <laughs> Chujowe to D L C, jak od E A Games, naprawdę.
Bardzo, bardzo dobrze. No, E A Games jestem, jak E A, czekaj, E A Games i kto? Ubisoft, Ubisoft.
Ej, robię pole za sześćdziesiąt drewna. Ale fajnie.
A nie rób pola jeszcze, jeszcze nie, dopiero w late game się pole robi.
No to po ptokach, bo zrobiłem za wszystko. Dobra, to o, odrabiam.
O, a potem Sztyksu nagramy Lola. Będzie dużo widzów.
Ty nagrasz Lola? Czy ja?
Nagramy z tobą Lola.
Nie, ja nie gram w Lola, sorry.
No, no. To jest jak z Tibią.
Nie.
Kiedyś nikt nie grał, kiedyś każdy grał w Tibia, a teraz nagle nikt nie, nie zna Tibii, no nie?
Nie, nie, nie. Ja nie gram w Lola.
Co, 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 co to Tibia?
Ja nie gram w Lola, bo, bo wiesz, że ja nie umiem grać w Lola.
Co? Ludzie cię zniszczą? Boisz się, że cię zniszczą, tak?
No, boję się dokładnie. Ja jestem w drugiej erze!
O.
Ja pierdzielę, dzieje się. Zaraz wejdę, zaraz wejdę.
B S-ie, proszę przejść.
Dobrze idzie.
Ja nieprofesjonalny materiał dzisiaj robię.
Świetnie idzie. No widzę właśnie.
Altabuję co chwilę.
No.
Coś puszczam z YouTube'a.
Wstydź się. Jak chcecie profesjonalny materiał, zapraszam do siebie.
Nie, nieśmieszne.
Same profesjonalne materiały.
Nie, nie polecamy tego pana, autoreklama, dobrze wiemy. To nie jest, to nie są tyle zakupy mango, żebyś tak mógł robić.
Jak to nie?
I darmowa reklama dla panów mango.
Ale wszyscy wielcy tak robią, dlaczego nie mogę? Jestem wielki.
Bo nie jesteś wielki, jesteś niski.
Najwyżej no, trochę gruby jestem, ale...
I właśnie, miałem, miałem pozdrowić moich przyjaciół bardzo serdecznych z Kingdomsa, którzy powiedzieli, że jak mi jak pozdrowię, chcę, subskrybują w liczbie sześciuset. Proszę kliknąć na czerwony przycisk, dziękuję.
<laughs>
Jeszcze jest, jest Kingdoms, jest cały House szesnaście, czerwony, to wiesz, tam wataha Polaków, że co drugi da lajka, trzeci dislike'uje, no to na plus B D.
No. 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 No kurde. Nowy gimper nam się tu rodzi, słuchajcie.
Biznes is biznes.
Nowy gimper.
Ale Gimper to śmieć.
No, <laughs> co?
Nagrał co nagrał, miał też na Facebook, miał też na fanpage'a moda, a nie dał. Bo nawet, nawet powiedział, nawet nie odpisał, stary.
Nie dał. O, nieładnie.
Dał głosy, mówił mi, że nagra, potem nie odpisał, śmieć.
Ej, mogę złotą taczkę opracować.
Oprócz złotą taczkę. A co tak, ale, ale bogactwo, to widziana.
<laughs> Złota taczka! Bierę złotą taczkę.
To taczka.
Świetnie. Ej, moi ludzie nie mają co zbierać, ży- jakiej żywności nie mają zbierać? No co się stało?
No to idź poszukać dzików.
Dzików. Mam sarenki. Mogą być sarenki? I mam te, pawie. Pawie dają jaja?
A nie mogę się...
Nie. Nie, jakie pawie? Są indyki! Kuźwa, <laughs> Sztyx, czy ty żeś kurde przyrodę ukończył?
Pawie! Pawie. Ej, kradnę ci indyki, kradnę ci, kradnę ci indyki.
Jakie indyki? Zostaw moje indyki.
Kradnę ci. A tam są indyki kolejne.
Zostaw moje pawie!
Pawie, już nie są, już są moje.
Ej, no kurde, ukradł mi wszystkie pawie!
Przyszedłem, jestem, jestem z, jestem z urzędu skarbowego, przyszedłem po twoje pawie.
No co za... No co za mędziarz? No, no, no po prostu...
Dobra, masz. Ale ja, ja, muszę, ja normalnie zabijasz jak sarny.
Oddawaj. No, no chyba wiem. No chyba wiem. Chyba, chyba nie wiem.
Kurczę, ale mogłem dać tą z niedźwiedziem. No, był niedźwiedź i wilku.
Co z niedźwiedziem? O Jezus, no.
Żeby niedźwiedź, niedźwiedź był po mapie.
I chciałbyś takie fajnie, nie?
No bym zabił niedźwiedzia.
O. Ej, budować kowala? Gdzie się baraki buduje?
Tak, potem ulepszasz. No, chłopem.
Ale gdzie? O dobra, już mam, już mam.
Byle gdzie.
<laughs> To nie wiem, w której zakładce, cycu jeden.
E, balaki, baraki są w military unic. Ej, bot mnie goni, bot mnie goni, bot mnie goni, bot mnie goni, a...
Dobra, już mam, już znalazłem. Ju- już cię atakuje?
Czekaj, nie strzelamy.
Wypadałoby, ej, przydałoby się mieć jakąś armię? Już?
Ma, dobra, zabiję mu zwiadowcę, okej. Nevermind.
On ma jakąś armię? You need more houses.
Nie, zwiadowcę mu zabiję właśnie.
Ej, potrzebuję więcej house'ów, okej.
Musisz zrobić więcej domów.
No, <laughs> nie gadaj, no.
Musisz obejrzeć więcej sezonów doktora House'a.
Już? Ale oglądałem chyba wszystkie.
Bardzo, to bardzo... A to ja też obejrzałem wszystkie, to bardzo fajny serial.
To, to zajebisty był serial. Jego riposty były po prostu genialne.
Tylko, czekaj, osiem, osiem czy siedem sezonów?
Ej, ale robić wojowników już jakichś, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze się nie opłaca.
A, upgrade to men at arms. Upgrade'nąć?
Ta, to masz, ta, te miecze będą mieli takie, wiesz.
Okej, upgrade'nę.
I takie B D S będą chodzić.
Badasy? Badasy?
Tak. Idę postawić posterunek.
Fajne, fajna gra. Ja pamiętam, był taki kod. Nie wiem, czy działa.
Nie proszę nie klikać Enter, nie pisać kodu, bo wywali da desync z automatu.
Pro to...
Da desynca.
To da co?
Desync poleci. Steam wykryje cheaty.
Mówisz?
Waka, waka dostaniesz.
Kurde. Co za gówno. To nie, to nie robię.
Wak, wak, waka dostaniesz.
To ja nie chcę waka.
Wak.
Nic na wakacje nie chcę.
Ram pam pam leci wak.
Ehm, bo był taki, był tak, ale były takie cheaty, co ten, co taki fajny potworek się spa- spawnował, taki, taki nakurwiator totalny.
Ja bym tam się przejechał. Ja wiem, że takie, bo już takie auto się spawnowało. Ej, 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 ej.
No auto też, auto też było.
Mam lukiem jeździ śmieć.
Mam lukiem? Już ma? Ej, to on jest kim?
Mam...
A kim on gra?
On...
Egipcjaninem najwidoczniej.
Ja wiem, Mamelukiem grał ten!
Turkami?
Ignacy grał Mamelukami w pierwszym sezonie z, tej z Europy.
<laughs> O tak, no, a z kim nagrywał Ignacy?
Udało się.
Ach, tak, z niedźwiedziem.
Z niedźwiedziem!
O, to może pogadajmy o nim.
Śmieciuszek i niedźwiedź.
Co za... <laughs> No patrz, zawsze, cały czas o nim tylko, nie?
Okej, zabity. Mamelukowy. Patrz, zabiłem już, zabiłem już wilka przed nagraniem, zabiłem już niedźwiedzia przed nagraniem.
A patrz, ja mu atakuję ten, Lumber Camp.
Zabiłem Ignacego przed chwilą.
Lumber Camp.
I ja to, ja to się Boga nie boję. Widzisz.
No, Boga, bój się Boga, bój się Boga, panie.
Ja to, ja, ja to gram pełną parą, panowie.
No.
Ja się nie boję.
Co, you are being attacked. O, faktycznie, już mnie zajebali.
Coś się atakuje.
<laughs> On miał jakiegoś generała, a ja nie mam.
Ale...
I czekaj, co potrzebuję do następnej ery?
Ja to generała.
Cost osiemset fooda. Mam food. dwieście golda.
No to już ciężej.
Mam golda. No to czemu nie mogę przejść?
Dwa budynki nowej epoki musisz budować, nie jakieś tam... Cokolwiek.
A, dobra, to łuczników sobie zrobię.
Not enough gold.
<clears throat>
Mamy siedemnaście minut, a ty dostajesz pierdziel.
Dobra, po, opracuję co się da. Jak ja dostaję w pierdziel? Ej, bo jestem w...
No mówisz, że ci boty gras.
Jestem w feudalnej erze w sumie. A ty już jesteś w castle era. O Jezus, nie. Myślałem, że to wróg, a to moje pampry. Ach. Naprawdę nie opłaca się jeszcze pola robić? Ja bym sobie już pole zrobił.
Ale potem masz nie jest ulepszone do końca, wiesz? Ej, bota ej, atakuje se tego.
Co?
Ale śmieszek ze mnie w sumie.
Czemu nie mogę robić pola? Powiedz mi.
Co to jest? Co to się dzieje?
Ja chcę pole.
Ja. Ej, bot mnie atakuje.
A powiedz mi, czemu nie mogę pola?
Oj, skończ. Bo musisz pola ziemi dać.
Co?
No nie wiem. Skąd mam wiedzieć, czemu pole nie możesz dać? Co jestem diagnostyka?
No, bo ty mi mówisz, że mam nie pola, mam nie robić pola. Ja chcę pole zrobić.
Ej, zabiło ci... Ej, ej, ej. Smutno mi.
Robię pole, nie słucham cię.
Czekaj, nie mam tego.
Nic mi nie zabiło, na razie żyją, tylko mi się żarcie kończy. Dookoła. Nie mam nigdzie jedzenia.
Ma Imperial Age'a typek.
Ej, ale tutaj jedzenie samo z siebie nie leci, nie?
Nie, niestety.
Tylko dopiero jak wydajesz, tak? Okej. Ale w sensie, że jak masz jakieś armie, to one nie biorą jedzenia, tak?
Nie, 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 nie.
Okej.
To nie ma żołdu.
Dobra, dobra.
Jak twierdzy.
Okej, spoko.
No, atakujcie.
No ale w twierdzy leci w dół właśnie, no.
Twierdzy? Kiedy?
No jak to? W spichlerzu leci żarcie w dół samo z siebie.
Ale tak, ale nie za, nie za żołnierzy, ty.
No. Ale tu, ale tu nie leci samo w dół. Dobra.
Jezus Maria, balistykę muszę zbadać, bo te gałgany strzelają w miejsce, gdzie typek stoi.
W sumie właśnie, bo tu coś można strzelać, nie?
No i typek biegnie i oni...
E, badać.
No, w tym. Drogie dzieci, bada się dokładnie, zależy tam, gdzie chcesz badać.
Wiem, gdzie się bada. Znaczy nie, nie wiem, mów mi.
Na przykład w kuźni.
<laughs> Okej, nie mam kuźni.
Kup sobie targowisko i w, targo i w targowisku zbadaj sobie kartografię.
Zaraz zrobię. Okej, właśnie, bo ja bym chciał coś widzieć, bo ja nie widzę na razie u ciebie nic, nie?
No to będziesz... No to właśnie widzisz to, co ja wtedy. Wtedy widzisz to, co ja robię.
No dobra, to właśnie chcę zobaczyć, co tam robisz ciekawego.
Market. Solo market.
Później se trzasnę. A są tu wieże? Są chyba, nie?
Tak, tak, zbudowałem się zamek.
Watchtower albo Outpost. To co warto?
Outpost jest tylko tak do lampienia się ludziom do dupy.
A Watchtower strzela, tak? Okej, to ja sobie...
Watchtower strzela, outpost tylko do patrzenia.
Okej.
Idiota zrobił trebusze, żeby strzelić outpost. No debil.
Mhm.
O, przeszedłem jakieś ziory. Dobra. Eee, Research Loom. Co to jest Research Loom? Opracowuję.
Lump.
Wszystko, co się da.
Jesteś research lump.
Lumpy opracowuję, świetnie. Dobra, a i mamy jakąś armię.
Jesteś lumpem.
Coś, coś już jest. Coś już jest.
Ja tu botowi dup, dupę truję po prostu łucznikami.
Dobra.
Ej, cholera, cofamy.
Zaraz będę widział, zaraz będę widział, jak tylko znajdę targowisko.
Muszę zrobić kawalerię.
Eee... Gdzie, gdzie ja zbudowałem to targowisko?
No tam nie wiesz, to budujesz, gdzie ty.
<clears throat> O, tu, dobra. Kartografia. O, mam kartografię, opracowuję. O, widzę co to ty. O, świetnie. Ale masz fajne baraki. <clears throat> Masz zamek. Co to jest zamek?
No strzela. Patrz, botowi dupę truje. Więc bot jest dosyć smutny.
Też zbuduję sobie zamek. O.
O, kartografia jest darmowa. Fajny masz zamek. Masz... Ja tak, ja takie kiedyś takie wioski robiłem.
Takie ładne. A potem...
Zapraszam do mnie tutaj.
Potem nauczyłeś się grać.
Bo nauczyłem się grać. <laughs> To dokładnie. Ja pamiętam jak to tak sobie ostatnio patrzę na dysk D i patrzę jakieś replayem. Patrzę replaye z Lola.
No.
Patrzę rok dwa tysiące jedenasty, stary. A przeglądam replay, jak ja grałem kiedyś i tak.
U.
Ale ja byłem idiotą.
<laughs> Ale słabo grałem, nie?
Ale słabo grałem. Takie o wow, moje oczy.
Ej, dlaczego, dlaczego mi się nie robią pola?
Jak to pola nie robią? No robią, jak to gdzie?
No nie robią mi się.
No daj pole typkowi, no.
No mam. No mam. W młynie kliknę pole.
Ale, ale nie, to musisz typkiem zbudować. Normalnie chłopem.
Aha! Dobra.
Ej, patrz, idiota mi to burzy.
A faktycznie, okej. To ma sens. To po chuj ja to to robię? To to na co to jest?
Tam to jest, jak, jak się skończy, to się odnawia, wiesz?
Aha, to takie bajery. Dobra, to ja sobie robię pola teraz. Ile, ile tak optymalnie hopa na pola?
Do pełna.
No ale ile ich tam wchodzi?
<laughs> Znaczy nie, po jednym, po jednym, po jednym.
Po jednym, okej.
Ej, ale śmieć to jest. Wali mi z trebuszetów.
Man at Arms.
Ale mnie zdenerwował.
Zaraz chcę to zobaczyć. Jakieś wojny, bo <laughs> póki co moi widzowie niewiele zobaczyli.
Ej, podjebał relikt. Spod nosa mi po prostu przed mi relikt wziął, ty. Lol.
Dobra. Okej. Gdzie tu można jakichś bezrobotnych chłopów tak za jednym razem kliknąć?
E, masz na prawo, bo jak masz minimapkę, na dole z lewej strony masz takiego chrypka, co się czarnego.
O, jest Idle Villager.
<laughs> Czarny typek nie pracuje.
Dobra, mam.
A, oj, zdejm, oj, zdejmą mnie chyba.
Hehehe. Oj, chyba tak.
Cholera.
To fajnie się prowadziło kanał. <laughs>
Fajne, fajne były, fajne boty były. Pościągajcie póki idzie.
No, bo niedługo zamkną kanał niestety.
No, tyle, tyle będzie.
Sorry, Batory.
Pracuj, jesteś biały. No.
<laughs>
Czy to, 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 czy biały, to biały to pracuje?
Nieładnie, nieładnie.
Ale czekaj, no biały pracuje, co w tym złego niby?
No bo, bo, bo w tym momencie sugerujesz, że inny nie pracuje.
No jak powiedziałem czarny pracuje, to poszłoby na niewolnictwo wtedy.
Tak.
Więc to jest w sumie bez sensu. Nie wiem, nieważne jak powiesz, tak jest źle.
Tak.
Bez sensu. Kurde, poprawność polityczna jest bezsensowna.
Nieprawda. To ma sens. To nie jest poprawne. Sam jesteś bezsensowny. Nie znasz się.
No to jak jest? No powiedz, że czarny pracuje, więc że biały pracuje. Obydwa są źle.
Wszystko jest poprawnie. Nie, nie, nie znasz się.
Dobra.
Co ty masz z polskiego? Co ty masz z etyki?
Ja?
Jak ja się wypisałem z religii wczoraj.
<clears throat> Wypisaliście z religii? Dlaczego?
Przed, przedwczoraj się wypisałem z religii.
Dlaczego?
Albo, albo do piętnastej pięćdziesiąt miałem, a tak mam do dwunastej.
No wiesz co, wstydź się.
No, no i tyle.
Wstydź się. Nie gadam z tobą.
Człowiek, człowiek wolny.
Nie gadam z tobą. Nie, idź tam. Petardy mogę jakieś zrobić.
Patrz, to są, to są takie aby samobójcy, oni wyjdą i buchną.
Okej, okej. Co tu jest ciekawego? Mury mogę zrobić.
Oni...
Opłaca się te wieże robić? Opłaca chyba, nie?
Ta, ale musisz zrobić za murami, żeby ci bot nie przy... Po, po pierwsze tak ci boty rozwali trebuszetem w sumie.
Okej. Co ty robisz z botem? Nic nie robisz z botem.
No, rozwaliłem mu kilka tych budynków.
Co potrzeba do następnej ery?
Ej, ro... je...
O kurde, drogie.
Nie, to jest Saraceni to są.
Czego ja potrzebuję? sześćset sześćdziesiąt siedem fooda. O Jezus, nie mam jedzenia. Dlaczego ja nie mam jedzenia? Róbcie to jedzenie. No kurde, płacę wam za coś, nie?
A wiesz, co robią Saraceni? Denerwują po prostu, bo jeżdżą wielbłądami, z, z, którzy rzucają noże.
Ja też mam wielbłądów.
Ej! Ej, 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 ej!
Wielbłądy.
Ej, ej, bot ma tego, bot ma tego, ej, bot ma wszystkie relikty.
Co ma tego?
Ej, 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 ej.
A to znaczy, że ma cud zbudować?
Jak on ma wszystkie... Jak...
Czy co? Tu nie ma cudów?
Nie, to znaczy, że za tyle lat on wygra.
Czemu?
Ej, bo...
Jak to się wygrywa? Nie możesz przegrać.
On za tyle lat wygra.
Co ty robisz? Ja ci mogę pomóc.
Ja nie przegrywam.
No to widać, widać, że jednak przegrasz.
Nie przegram, popatrzcie.
Patrzę. Popatrzmy, co on robi, bo ja niewiele robię.
Zbuduję koło te...
<laughs>
Patrzcie, rozwalę tych chłopami.
A- atakujesz chłopami, no bez sensu.
Nie.
Tak.
Mam tysiąc dwieście kamienia. A zobaczysz.
O ja dwieście czterdzieści, no i... Ej, faktycznie, sto osiemdziesiąt lat i ma ten, i zwycięstwo. O Jezu, zaatakują mnie!
O kurwa. Ej, przejebaliśmy w to w sumie. Ej, przy...
Czemu?
Zapomniałem dać Conquesta. Bo bot będzie mi przyjmował tych chłopów od razu.
Atakują mnie! Dobra, zabiłem.
Ja nie wiesz, że w taki sposób to chamski przegramy.
Ej, dobra, ja mam trochę jednostek, może uda się coś tam zrobić.
A ja mam pomysł, mam petardami to rozwalę.
No ale to może ci pomogę, co?
To chodź.
No chodź, no ale powoli. <laughs> Czego? Not enough food. Jezu. Dobra, ja mam, pa mam kilku rycerzy. Może coś zdziałam. Gdzie jesteś?
Ja pierdzielę, ten trebuszetami już leci.
O kurde, ale... Wow. Czekaj, pójdę tam od twojej bazy. Twojej strony, może coś się uda ogarnąć. Po drodze se pawia zajął. E, indyki w sensie.
Od śmieciu.
<laughs>
Patrz, to będzie śmieć bił tymi.
Czymi?
Husarię ma!
Jak husarię?
No husarię ma.
Co ty gadasz? Ej, o kurde, atakuje ostro.
Normalnie ma husarię.
Ej, faktycznie!
Ej, ten bot mnie teraz... Ej, ten bot mnie dojebie. Bo go zlekceważyłem.
No i co? No dobra, widzicie, tak się nie gra w Age of Empires.
Wstyd. Dobra, ja idę ci pomóc. Oni tylko jolo jolo robią.
Ej, ej, jakieś... A ty weź go zabij. Da, daj ich na full ten, na full charge i niech lecą.
No idę. Ale ja nie wiem, co tu się robi, no. Gdzie tu mam?
Daj im tam agresję. Zabijaj tych mnichów, mnichów zabijaj. Tych spraw, tych z książką.
Dobra. Standard, defensive. Są aggressive. Są ustawieni na aggressive.
No i niech sobie lecą.
No lecą se.
Typek tą, typek tą center buduje.
Się ogarnij. Kurde, ale zniszczą mi ich tutaj.
Ej, co wy... Ej, mining campa robią. No bo ja sobie tak w sumie...
Ja pierdzielę.
Patrz, bo znowu gadałem zamiast grać, wiesz?
No to graj, no straciłem całe wojo, no.
<laughs> Nie mam nawet koszar. A czy koszar? Nie mam nawet tych. Ej, mam baraki, mam baraki, ale nie mam tego.
Baraków nawet nie masz, cycu. Jak ty grasz?
Mam, nie mam stajni. Ale no nie wiem, bo ja chciałem zaszować sobie stu, słonie, a zburzyli mi ten, bo, bo używa trebuszetów.
Ja pierdzielę, jaki wstyd. No ty cycu, głupi ty. <laughs> Jak ty grasz? Wstyd mi za ciebie w tym momencie.
Ej, mam tylko piętnastu chłopów gdzieś.
Z kim ja nagrywam?
Gdzie on?
Z kim ja nagrywam?
Tu jest jeden chłop.
Jaki wstyd.
Ty, ej no, cicho. Zniżyłem się do twojego poziomu. No sorry, była rozmowa o pewnej osobie futrzastej.
No to ty ją zaczynasz zawsze.
Właśnie i do niej... Po prostu wiesz, żeby było wszyscy, nie było, że ktoś tam jest lepszy, gorszy, to zrównaliśmy się poziomem wszyscy.
<laughs> Do ciebie? No faktycznie.
Ej, słuchaj, ej, słuchaj, byśmy, byśmy to tak, tako wygrali. Ale bot wygra to, bo ma relikty.
No niestety. Źle ustawiłeś.
Bo, za, bo zapomniałem włączyć Conquesta.
No ale zajebią cię tu. No popatrz, jak giniesz. To może lepiej ty przyślij chłopa do mnie, a nie ja do ciebie.
Ale tak za chwilę przegramy, bo będzie ten.
<laughs> No wiem, no.
Przegramy za chwilę, bo będzie na relikty. Jest mi bardzo smutno.
No wiem.
I proszę mi nie niszczyć zamku.
Kopałeś.
Proszę nie niszczyć zamku. Pro, proszę zostawić zamek.
Kopałeś, panie, skopałeś.
Tyle patrz, jaki ten husar jest dzikiem.
Co?
Ja powiedziałem, jaki ten husar jest dzikiem. Pa, ja, ja, patrz, ale chodzi ile H P ma, o to mi chodzi.
Jakim dzikiem? O.
To ja mam pograne.
No masz.
Bo dałem ciężkiego bota na, na ulepszonym, ulepszonej szóstej inteligencji na, na małej mapie.
Moja wina.
Moja wina, moja wina.
Ja się na tym nie znam, więc... <clears throat> Ja nic nie ustawiałem.
Aż ty wakacje, co tam? Ma dwóch husarzy na krzyż. Co tam, co tam mogą, co tam mogą mu zrobić, no nie?
Nieprawda. Mi nic nie zrobią. Ja spokojnie. Zobacz se tu wieżę se pierdolnę jedną jeszcze. Mam trochę armii, no robię armię, powoli. Spieszam. Tylko nie wiem w sumie, kogo tu warto robić, więc tak trochę na oko robię.
Czekaj teraz. Pocieszyć cię?
Nie.
Patrz, gdzie teraz wszyscy lecą.
Do mnie? O!
Patrz, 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 gdzie lecą, patrz, gdzie lecą, patrz, gdzie lecą.
<laughs> Widzę, widzę. Widzę, widzę.
A się... Tak, tak, taki nie sztyksu.
Nie! Zostawcie mnie!
Ej, mam Hig C P U Encoding Usage, nie wiem czemu.
No.
Niekiedy. Dlaczego? Czy ta gra jest zrobiona z drewna?
No kurde, co ta kawaleria taka mocna?
No bo to są husaria, już ci mówię.
Kto to jest? Saracen?
Nie wiem, kto to jest.
Saracen, Saracen.
Jezus, gdzie moja kawaleria? Kawaleria biegnie za jakimś cycem, a tu mnie atakują.
Nie. O, przejęli mi coś.
Atakować, kawalerio.
No, husar. Stronger na like fast with extensive. Tra la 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 la.
Róbcie więcej tych, wojska więcej, więcej woja.
O ja się. To są tacy, to są tacy do szybkiego.
Wszystkiego.
<clears throat> Co to już jest?
O matko.
To może, możesz klawiaturę puścić, możesz myszkę puścić.
O Jezus. O matko. No nie, ja się nie poddam tak łatwo.
Bo już możesz, możesz puścić myszkę, ja puściłem, poddałem się.
Nie no, już jest po ptokach. Ja pierdzielę, ile ich tu jest.
Znowu bo na siebie poszedł.
No dobra, moi drodzy, to wygląda na to, że to jest koniec. I tego odcinka. I e, Timo chciał zaszpanować, jaki to jest fantastyczny w Age of Empires.
Ale wiesz, a wiesz,
E, nie zaszpanował.
jestem fantastyczny. Będzie drugi, na, musimy nagrać drugi odcinek.
Okej.
Oddamy dwóch botów trudnych.
Ale to za tydzień najwyżej. Jak się coś takiego pojawi.
Tak, ja muszę się nauczyć grać. Tego czasu, zobaczycie.
Ja, ja ze swojej strony oczywiście zapraszam do Timo. Timo zaprasza do mnie na pewno. I wszyscy zapraszamy do Niedźwiedzia.
Tak. Kogo? A nigdy ja nie mówiłem o takim youtuberze, a to się to się zwierzę, tak?
Nie wiem. <laughs> Tak, tak, tak. W, w zoo w Poznaniu jest taki ładny.
Nigdy nie mówiłem o jakimś... Taki, fut, taki futrzast, chodzi mi o takiego futrzastego pana, co nagrywa filmy.
Tak, taki puszysty. Puszysty, no.
Tak.
No, więc...
Bo Boże pulchny, bo nie lubimy grubych osób.
Nie, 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 a, a brońcie, Panie Boże.
Grube osoby są B.
B, bo to prawda, ho, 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 cholesterol i te sprawy, nie?
Tylko chudy, nie, chudy niedźwiedź jest tylko. Tak, tak.
Hmm.
Benekol trzeba pić.
Ben, <laughs> Benekol, tak.
<laughs>
No dobrze, więc mam nadzieję, że wam się w miarę podobało.
Może...
Co prawda nie, nie pokazaliśmy tutaj skilla, no ale gierka moim zdaniem zacna.
Ale bot pokazał, bot zagrał za nas chociaż.
Oczywiście lajkujcie i komentujcie, jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze więcej tego typu rozgrywek, typu takie pojedyncze właśnie pogrywajki z jakąś osobą.
On pokazał.
Mm, jest to oczywiście możliwe.
O, dobra nazwa serii w sumie, pogrywajki.
No, pogrywajki.
Dobra, pogrywajki.
No, tak więc cóż, chyba to by było na tyle dzisiaj, nie?
Możesz skończyć nagranie, pozwalam ci, bo już tak to już nic więcej nie zwojujesz.
To co? Mam kliknąć?
Tak, możesz kliknąć, masz moje pozwolenie. A i tak nagram, jak ci niszczą do końca, bo to jest bardzo ładne.
Ja nagrywam jeszcze też. Dobrze, ale ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Oczywiście lajkujcie, komentujcie, wbijcie jeszcze też do Tima, zobaczyć jak on przegrywał.
I ma.
No i cóż, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.
Papa.